Witam serdecznie. <clears throat> Dzisiaj zrobimy piernik z kawą. Potrzebować będziemy cztery jajka, szczyptę soli, jedną przyprawę do piernika, trzy szklanki mąki pszennej, pół szklanki miodu, pół szklanki cukru, pół szklanki oleju, dwie łyżeczki sody i jedną szklankę esencjonalnej kawy. Jajka z cukrem ubijam na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dodaję pozostałe składniki. Dolewam olej, dolewam ostudzoną, zaznaczam ostudzoną kawę, przyprawę do piernika dodaję, sodę oraz miód. Miód mam płynny, jeżeli jest miód o stałej konsystencji, należy go podgrzać. I będę dodawać porcjami mąkę. Tak, piernik już jest wymieszany. Przełożymy do formy. Formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów. Mam wyłożoną papierem do pieczenia i piernik będziemy piekli około pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Ja powtarzam, pieczemy do suchego patyczka. Piernik z kawą wędruje do piekarnika. I tak oto piernik z kawą mam upieczony. Jest on jeszcze ciepły. Wierzch posypię startą czekoladą.
Musimy na gorąco ścieramy czekoladę i wtedy powstanie taka polewa. Czekolada pod wpływem temperatury się rozpuści. Tutaj taki duży kawałeczek. To damy na bok. Troszeczkę mam bałaganu, ale nie szkodzi. I jeszcze posypiemy troszeczkę, aby było bardziej kolorowo, posypką gotową. Ukroimy kawałeczek. W domu poczekamy, aż piernik całkowicie ostygnie. Ja chciałam pokazać, jak wygląda w przekroju. Piękny, pachnący piernik z kawą. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Piernik z kawą.